W Staszowie uroczyście otwarto dwa korty tenisowe z nawierzchnią ze sztucznej trawy. Inwestycja wartości około osiemset dwadzieścia tysięcy złotych zyskała dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Korty są w pełni wyposażone do treningów i zawodów. Wcześniejsze korty o przestarzałej nawierzchni nie przetrwały próby czasu.
Były to korty z mączki ceglanej, które no niestety no nie sprawdziły się. No, na pewno te warunki były, nie wiadomo jak to zostało kiedyś wykonane ponad trzydzieści lat temu i te korty po prostu tego straszyły.
Samorząd postarał się, aby obiekt już nie straszył. Wygospodarował środki w budżecie, postarał się o dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki i we wtorek sportowa inwestycja została otwarta z udziałem Anny Krupki, wiceminister sportu.
Staszów inwestuje w sport, inwestuje w rozwój infrastruktury sportowej. My jako Ministerstwo Sportu i Turystyki od dwa tysiące szesnastego roku przeznaczyliśmy około pięć milionów złotych na różne, różnego rodzaju obiekty sportowe, które powstawały bądź były modernizowane na terenie gminy Staszów. Chociażby tutaj e, niedaleko bieżnia czterotorowa, e, boisko do piłki plażowej, ale to są także liczne boiska, między innymi przy szkole podstawowej numer jeden, wspomniana już sala gimnastyczna przy szkole podstawowej numer dwa i te korty tenisowe, dwa korty tenisowe, które znajdują się przy szkole podstawowej numer trzy w Staszowie z kolei. E, To inwestycja w sport, który jest obecnie bardzo popularny, a przede wszystkim w młodych sportowców. Chcemy, aby dzieci i młodzież, ale także oczywiście dorośli mieszkańcy Staszowa mieli dostęp do nowoczesnej i bezpiecznej infrastruktury sportowej, bo bez nowoczesnej i bezpiecznej infrastruktury sportowej nie ma sportu powszechnego, nie ma sportu dzieci i młodzieży, sportowych talentów i wreszcie sukcesów w sporcie wyczynowym.
Po poświęceniu i przycięciu wstęgi mecz pokazowy rozegrały Maja i Adrianna. Pierwsza z Koniemłot, druga z Kielc. Obie utalentowane tenisistki były zadowolone, że mogą jako pierwsze zagrać na nowych kortach.
Tak. Jesteśmy dumne. Tak, jesteśmy bardzo zadowolone z tego powodu.
Nie bez przyczyny korty zostały wybudowane w pobliżu hali sportowej, ośrodka sportu i rekreacji oraz szkoły podstawowej numer trzy.
Ten teren cały czas próbujemy go uzbroić, zmodernizować, tak aby służył przede wszystkim młodzieży, dzieciom tutaj właśnie z tych obiektów, ale również i dorosłym osobom z całego terenu miasta i gminy Staszów.
Korty będą ogólnodostępne i przynajmniej na razie korzystanie z nich będzie nieodpłatne.
Teraz zobaczymy oczywiście, jak ten obiekt będzie funkcjonował, jakie będzie miał obłożenie, ale planujemy, że ten obiekt będzie Funkcjonował nieodpłatnie. W przyszłości no, są założenia, że jeśli by było duże obłożenie lub tego, lub no, byłyby kolejki, no, no, musielibyśmy dla przede wszystkim osób dorosłych, tak? Nie, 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 nie mówię tu o dzieciach i młodzieży, ale dla osób dorosłych myślimy o wprowadzeniu odpłaty. Oczywiście dzieci, młodzież, czy to szkoły, czy przedszkola, czy kluby sportowe będą mogły skorzystać bezpłatnie z tego obiektu.
Samorząd zamierza zatrudnić osobę, która codziennie zajmie się obsługą obiektu, ale i poprowadzi lekcje gry w tenisa.
Planujemy no, na tą chwilę zatrudnienie osoby, która będzie tu na bieżąco, powiedzmy to codziennie funkcjonować, otwierać, zamykać, dbać o ten kort i również zajmować się tutaj treningiem takim może mniej profesjonalnym, ale w przyszłości też myślimy o zatrudnieniu profesjonalnego, profesjonalnej osoby, która by tutaj trenowała już tak na wysokim poziomie.
Kortami będzie zarządzał Staszowski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Jerzy Strzyż, S T V Info.